Każda pomoc jest dla mnie bardzo ważna i za każdą pomoc dziękuję z całego serca. Chciałabym zwrócić się do Państwa z prośbą o pomoc w sprawie zaginięcia mojego taty Andrzeja Mucha. Tata od 7 lat mieszka w Slough, okolice Farnham Road. Często robi zakupy w sklepie Smaczek i Kopernik również przy ulicy Farnham Road. Choruje na rozedmę płuc i potrzebuje inhalatorów do codziennego użytku. Ostatni kontakt miałam z tatą 29 listopada 2021 roku i była to rozmowa telefoniczna. Od tamtej pory tata się nie skontaktował ze mną, co mnie zaniepokoiło. Taty telefon jest wyłączony, nie powrócił do miejsca zamieszkania, nie skontaktował się z rodziną ani ze znajomymi. Tata jest osobą pogodną, przyjazną, z poczuciem humoru. Bardzo za nim tęsknię i strasznie się o niego martwię, ponieważ takie zniknięcie nie jest do niego podobne. Zawsze utrzymywaliśmy stały kontakt. Jeśli ktokolwiek coś wie w sprawie zaginięcia mojego taty, proszę o kontakt z Thames Valley Police.